Zazwyczaj zdrowy cykl menstruacyjny u kobiety powinien trwać tylko kilka godzin, ale w praktyce to często pozostaje marzeniem. Miesiączka bywa bardzo obfita, bolesna, a każdy bolesny skurcz wynika z intensywnego usuwania kwasu moczowego z organizmu, co samo w sobie jest dobre, bo to, co wychodzi, nie zostaje już w środku. A białe upławy, czym one właściwie są? To sposób organizmu na pozbycie się nadmiaru śluzu i toksyn. Nazywam to wręcz przeziębieniem pochwy, bo wszystko, czego ciało nie jest w stanie usunąć przez drogi oddechowe, wydala przez najsilniejszy system oczyszczania, jaki posiada, czyli między innymi przez układ rozrodczy. Gdybym miała policzyć wszystkie dzieci, które przyszły na świat dzięki kobietom wcześniej uznawanym za bezpłodne, pewnie potrzebowałabym całego autobusu. Wystarczy oczyścić te gruczoły naturalnymi składnikami, a Shilajit jest tu doskonałym rozwiązaniem. Shilajit pomaga równoważyć hormony, zmniejsza stany zapalne, wspiera detoksykację i wzmacnia organizm od środka. Już jedna porcja Shilajit dziennie może pomóc oczyścić ciało i wyraźnie poprawić ogólny stan zdrowia. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o korzyściach Shilajit i o tym, jak może wspierać Twoje zdrowie intymne i hormonalne, trzeć kliknij link w moim profilu. Obecnie marka, której zawsze ufam, ma świąteczną promocję kup jeden, drugi dostaniesz gratis. Jeśli nadal widzisz link na moim profilu, oznacza to, że produkt wciąż jest dostępny.